Cześć! Witam Was dzisiaj. Właśnie sobie tutaj merdam śniadanko, czyli moją, właściwie to już sama nie wiem, co to jest, bo byłam wczoraj w takim zdrowotnym sklepie i zakupiłam, wiecie co? Coś takiego, tu sobie przysypałam do słoiczka, to wygląda tak. I to jest, słuchajcie, owies ze zmielonym siemieniem lnianym i do tego dosypałam jeszcze łyżkę płatków jaglanych, więc to jest jaglanko, owsianko, lnianka? No nieważne, w każdym bądź razie tutaj sobie urządzam śniadanko. Do tego mam malinki i do tego mam bananka, którego już trochę... No. Także słuchajcie, dzisiaj jest 9 lipiec. Coś nieprawdopodobnego. W każdym bądź razie dzisiaj ma urodziny moja przyjaciółka. Pozdrawiam Wiola i życzę wszystkiego najlepszego. Oczywiście my zobaczymy się wieczorkiem po południu. No i dzisiaj ma urodziny też szalona mama, także wszystkiego najlepszego, dziewczyny. 100 lat, 100 lat, 100 lat. No i co? I słuchajcie, i tak, my żeśmy wstali, dzisiaj jest pogoda taka... Co ty robisz? Dzisiaj jest pogoda taka, że po prostu wstanie z łóżka to jest jeden wielki wyczyn, którego dokonałam. Proszę o brawa. Pokażę Wam, zobaczcie, jaka jest pogoda. Tak wygląda lipiec w Anglii. Pogoda jest strasznie ciemno, jest strasznie wietrznie. Nie wiem, czy widać to po drzewach, ale hula wiatr. Temperatura jest około 15 stopni i jest paskudnie. Ciśnienie jest tak niskie, że ja po prostu ciągnę nochem po ziemi. I to jestem już po kawie, a mi tylko wolno jedną kawę dziennie. Także lipa. Umyłam właśnie sobie włoski, bo pokazywałam Wam w poprzednim vlogu, to było wczoraj, miałam wczoraj wieczorem umyć, ale już mi się nie chciało, bo ja nie lubię myć na noc włosów, bo jak umyję na noc, to rano wstaję z takim afro, więc sobie to zostawiłam na rano. Oczywiście kot już tutaj musi pukać. I tym razem umyłam odżywką, tym razem sobie <clears throat> Kocie!
Tym razem oczywiście darowałam sobie tą odżywkę z Ziai, bo mi strasznie przetłuściła włosy. Włosy, które nie mają tendencji do przetłuszczania i które rzadko kiedy się przetłuszczają. Tym razem użyłam tą odżywkę, to też właśnie z tych moich zakupów kosmetycznych. Jeżeli nie widzieliście, zapraszam Was na filmik. Widać, widać nazwę? To jest Natura Siberica. Po raz pierwszy w ogóle to jest mój jedyny kosmetyk z tej firmy. Po raz pierwszy mam. I słuchajcie, jest to odżywka do włosów Północna Malina Morożka. Odżywka do włosów na bazie północnej maliny, do włosów farbowanych i zniszczonych. Na bazie rzadko występującej maliny morożki pomaga w odnowie i regeneracji włosów farbowanych, poważnie uszkodzonych. Zapewnia przywrócenie zdrowego wyglądu dzięki ekstraktom i olejkom uzyskanym z dziko rosnących ziół z Syberii. Dobra, resztę opisu sobie darujemy. Używam ją drugi raz. Słuchajcie, pierwszy raz zamieszam se kaszę, ale się gęsta zrobiła. No ja tu gadu gadu, a kasza gęstnieje. To jest moje, słuchajcie, drugi raz jej użyłam. Nie wiem, czy widzicie, pewnie nie, ale zużycie jest takie, o tutaj widać, prześwituje, całkiem spore jak na drugi raz, zużycie jest całkiem spore jak na drugie mycie włosów tej odżywki. Odżywka była dość droga, bo odżywka kosztowała mnie 13 funtów. Ma dość przyjemny zapach. On ma taki ma zapach, mi się z czymś do jedzenia kojarzy. Zapach jest przyjemny, jest delikatny. Nie utrzymuje się na włosach, absolutnie nic nie czuć już po umyciu. Jedyny minus i jedyne to, co mnie wkurza w tej odżywce, to jest to, że słuchajcie, musiałam, żeby jej używać, muszę sobie odkręcić koreczek, który jest tutaj z takim pierdolnikiem, ale to nie działa. I to nie działa dlatego, że odżywka jest tak gęsta, zobaczcie. Odżywka jest tak gęsta, pudełko jest tak twardy plastik, że ciężko jest nacisnąć. Tu się zbliża, zbliża, o dopiero, zobaczcie, dopiero się zbliża trochę odżywki. Strasznie ciężko jest ją wydostać i wydaje mi się, że ja chyba przetnę opakowanie i będę normalnie ręką wygarniać, bo nie ma innego sposobu. Ona po prostu, no zobaczcie, ona po prostu nie chce w ogóle wyjść, nie chce w ogóle lecieć. Dalej tu widzę, jest tutaj i lipa. I więc to jest strasznie irytujące przy myciu włosów, bo ja włosy myję zazwyczaj nad wanną, więc chcę sobie tą odżywkę szybko nałożyć, bo w jednej ręce trzymam prysznic i chcę sobie szybko nałożyć odżywki i nie mogę i mnie szlag trafia. No ale no dobra, no to jest taki minus, ale zobaczymy, jak będą włosy. Mam nadzieję, że lepiej niż po tej ziei. Nie pamiętam, wiecie co, jeżeli ja nie pamiętam efektu, jaki ona mi dała na włosach, to znaczy, że nie było żadnego och i ach, żadnej rewelacji. Czyli z tych moich trzech odżywek, które zamówiłam, chyba zwycięża Tołpa.
Dobra, słuchajcie, ja zabieram się za moją... Zobaczcie, jakie to się gęste już zrobiło. No, ja się już zabieram za śniadanko. Szybko sobie... Kocie! Szybko sobie zjem śniadanko. Potem muszę troszeczkę ogarnąć w domu, bo o 14 przychodzi moja menadżerka na plotki, a na 16 wybieram się właśnie już do Wioli na urodzinki. Muszę jeszcze ogarnąć jej prezent. Zaraz Wam pokażę, bo oczywiście ten film będzie już po urodzinach, więc ona i tak tego nie zobaczy. Miałam ogromny, ja w ogóle jeszcze jestem w szlafroku, miałam ogromny prezent, co jej, miałam ogromny prezent, miałam ogromny dylemat, problem, co jej kupić na urodziny. Słuchajcie, znamy się już tyle lat, razem żeśmy przyjechały do Anglii, znałyśmy się razem jeszcze w Polsce, 14, 15, 12, no nie wiem, naście lat, już tak daleko z pamięcią nie sięgam. I wciąż się przyjaźnimy, wciąż jedna na drugą może liczyć i polegać. No i ciężko jest kupić prezent osobie, która już tak naprawdę no wszystko ma. Więc słuchajcie, zrobiłam jej w prezencie, kupiłam taką rameczkę. Tutaj jest z napisem, zaraz Wam powiem, co jest napisane. I wkleiłam nasze trzy fotki, że tak powiem, z różnych okresów, z różnych naszych imprez. Trzy takie śmieszne fotki i wyobraźcie sobie, że znamy się tyle lat, praktycznie wszystkie imprezy, jakie są i wydarzenia spędzamy razem i nie mamy ze sobą zdjęcia. Znalazłam tylko trzy zdjęcia, na których jesteśmy razem. To zdjęcie to zobaczcie tutaj. Tu to w ogóle ja jeszcze jestem blondina. Tutaj byłam w ciąży z Kajem, a tutaj jest chyba jakaś impreza przebierana, Sylwester chyba któryś. W każdym bądź razie, <laughs> powiem Wam, no nie mamy razem zdjęć, trzeba będzie to naprawić. I tutaj na tej rameczce jest napisane, że friend jest, friend, że przyjaciel jest jedną z najprzyjemniejszych, najwspanialszych rzeczy, jakie możesz mieć. I najlepszą rzeczą, jaką możesz być. Nie wiem, czy to ma sens, jak powiedziałam, że przyjaciel jest... A friend is one of the nicest things you can have and one of the best things you can be. Czyli, tak jak chyba zrozumieliście, nie? Że przyjaciel jest najlepszą rzeczą, jaką możesz mieć i najlepszą rzeczą, jaką możesz być.
A tutaj jeszcze dodałam od siebie, tutaj widzicie napis na tych zdjęciach. Przyjaciel jest jak anioł, podnosi cię, gdy nasze skrzydła zapominają jak latać. No mam nadzieję, że jej się spodoba taki prezent, bo to jest taki w sumie zrobiony przeze mnie osobiście prezent, nie jest taki, wiecie, że poszłam i kupiłam coś, żeby było z bańki. No i tyle. A teraz mi maluszek już tam popiskuje, więc muszę szybciutko zjeść obiad, szybciutko wszystko ogarnąć, zanim przyjdzie właśnie moja menadżerka. Właściwie to już ona teraz odeszła na macierzyńskie, więc ja zaraz wrócę, więc jej już nie będzie moją menadżerką przez jakiś rok, ale no to nic, fajnie przyjdzie, sobie poplotkujemy. Ona również wybiera się ze mną na te urodziny, więc przychodzi do mnie jeszcze właśnie przed urodzinami sobie troszeczkę poplotkować we dwie, no i potem ruszymy się na te urodziny. Co prawda miał być grill, ale pogoda jest masakryczna. Masakryczna. To nic, a jutro mnie czeka kolejny grill, kolejna impreza, kolejne urodziny. Tym razem jest to impreza niespodzianka, którą szykuję ja z Rafałem dla przewspaniałej osóbki, dla mamy naszych dobrych przyjaciół. No, ona o niczym nic nie wie, oni mają ją tutaj przyprowadzić do nas, no i tutaj będzie dla niej imprezka, więc też mam dużo do przygotowywania, bo będziemy organizować całe jedzenie i wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, obowiązki wzywają, ja lecę, do zobaczenia później. Pa. Tak Wam jeszcze pokażę, właśnie tak wygląda moje śniadanko. Kasza już się w ogóle zrobiła tak gęsta, że normalnie można byłoby nią cegły sklejać, ale to nic. No i oczywiście owoce. Słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale należy naukowcy, amerykańscy naukowcy odkryli, wykryli, wynaleźli, w każdym bądź razie według amerykańskich naukowców powinno się dziennie zjadać jednego banana, bo jest on fantastycznym zapobiegaczem depresji. Także no przy dzisiejszej, ogólnie przy tej pogodzie jaka tu jest, banan jest wskazany, żeby nie popaść w żadną depresję. Dobra, lecę szybciutko i do zobaczenia później. Popełniłam przestępstwo zakupowe w sklepie zwanym Holland i Barrett, czyli po mojemu Holland i Barrett. The Good Life to jest taki sklep ze zdrową żywnością i nie tylko. I słuchajcie, to wielka siata, a tam prawie nic. I słuchajcie, same dobrości. Same dobrości. I to by było na tyle. Taka wielka torba na... Taka wielka torba na takie w sumie nic. No i jeszcze była właśnie ta moja owsianka z siemieniem. Kupiłam dwie te proteinowe kulki, już Wam wcześniej pokazywałam.
Kulki są naprawdę rewelacyjne. Tutaj mam o smaku kakao i pomarańcza. A tutaj cytryna i kokos. Uwielbiam te kuleczki. Są świetne, jest to duże źródło protein. Tutaj macie, że jest bogaty w antyoksydanty, witaminę E. No i te kuleczki są generalnie takim zlepkiem szczęścia. Dalej, słuchajcie, kupiłam takie batoniki z komosy ryżowej, czyli tej, nie wiem jak to się poprawnie czyta, quinoa, queen, nie wiem, nie będę tutaj łamać sobie języka. W każdym razie jest to komosa ryżowa i tutaj mamy z ciemną czekoladą i migdałami, z migdałami i sezamem, czyli coś jak sezamki. I tutaj z truskawką i ciemną czekoladą. I te batoniki też są pełne cudów i niewidów. Także właśnie w nagłej przypływie ochoty na słodkie ja się raczę takimi batonami. No i dostałam w prezencie próbkę kremu ze ślimaka, antystarzeniowego się kremu, który ma tonować, wygładzać i nawilżać, z doktora Organika, to jest chyba ich nie nawet. Wiecie co? Zobaczę, czy będzie fajna, chociaż trochę mi będzie dziwnie się smarować ślimakiem. Ale jeżeli będzie dobra, to ja mam ślimaków u nas w ogródku pod dostatkiem, prawda? A tutaj jest mały zbój, który obserwuje drugiego małego zbója. Kajutek! Nie ma mnie. Nie ma mnie. Halo! Dzień dobry. Już popindalam tutaj w swojej bryce. Mam taką przewspaniałą brykę, tak? Taki samochodzik, który dostałem od cioci Wiolety, tak? I bardzo mi w nim fajnie, bardzo lubię w nim łazić. No, ale dzisiaj w ogóle mam dzień taki mędząco jęczący. Paluszek? Zostaw paluszek. Dobra, słuchajcie, ja idę dalej ogarniać. Brakuje mi w ogóle sił i chęci do życia i w ogóle chęci na cokolwiek, a tu jeszcze trzeba odbyć dwa spotkania towarzyskie. Maciakra. To do później, robalki. Kawkę macie? Jak macie, to jedziemy dalej. Przed imprezą trzeba się posilić, więc przyrządzam sobie sałatkę. Tutaj mam zblanszowanego, jak on się nazywa? Brokuła, dwa pomidorki, 3 jajka na twardo. Tutaj praży mi się siemię lniane z sezamem.
Tutaj się gotuje, zobaczcie, batat, marchewka, ziemniak i też właśnie brokuł i to wszystko zmielę, zblenduję razem z takim właśnie gotowym mleczkiem i rozdzielę sobie właśnie do tych pojemniczków, które Wam pokazywałam wcześniej i będę miała na cały tydzień obiadki dla małego. Do każdego słoiczka, wiadomo, można dodawać co innego. Dla nas będzie pierwszy raz w roku i batat, czyli słodki ziemniak, więc na razie nie chcę mu za dużo dawać nowych składników, na razie poprzestaniemy na tym, bo wcześniej już próbował marcheweczkę z czym? Z ziemniaczkiem. Widzicie, jaką mam uwaloną kuchenkę, ale nawet mi się nie opłaca jej myć, bo dzisiaj jest sobota, a w niedzielę ona wyjeżdża, bo jak Wam mówiłam, piekarnik mi nie działa, jest zepsuty i kupili nam nową kuchenkę, która będzie w poniedziałek, więc nawet nie opłaca mi się już jej myć. Także tutaj się robi dla małego tygodniowy obiadek, a tutaj się robi dla mnie sałatka.
Także moi kochani, przepraszam, że się nie pożegnałam, żegnam się z Wami w taki sposób. Jak to wyjdzie, nie mam pojęcia, pierwszy raz coś takiego robię. A tutaj właśnie zdjęcie z imprezy urodzinowo-grillowej z moją Wioletką. W końcu mamy kolejne zdjęcie. <laughs> Także słuchajcie, łapki w górę, oczywiście kto nie subskrybuje, niech subskrybuje. Sprawi mi to ogromną frajdę. Oczywiście co? Dużo uśmiechu, dużo radości, dużo pozytywnej energii i do następnego vloga. Pozdrawiam Was cieplutko, buziaczki, pa!